Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Lwa na grudzień 2024. Mamy tak, dwójkę denarów, księżyc i świat. O, dobrze, że ten świat jest, bo księżyc to jest taka trochę niepewność, więc to taka sobie energia. Teraz mamy czwórkę buław, bardzo ładnie. Dziesiątka buław, trójka mieczy. Trzeci tydzień jest kapłanka. A to ciekawe, bo tutaj poprzedni chyba znak miał też kapłankę w tym samym miejscu. To jest dosyć ciekawe. I teraz mamy siła, ósemka kielichów. I maga ktoś miał też w tym miejscu. A zupełnie inną talią kart było rozkładane. Dziesiątka denarów, dwójka buław i trójka kielichów. I tym optymistycznym akcentem tu kończymy, ale jeszcze musimy objaśnienia. Jakie my tu mamy objaśnienia? Dwójka denarów. Najpierw dwójka denarów, czyli takie żonglowanie zadaniami. Po prostu będziecie mieli dużo spraw na głowie lub dużo zadań, dużo obowiązków. To może wynikać z tego, że będziecie próbowali połączyć i pogodzić ze sobą obowiązki zawodowe z domowymi czy rodzinnymi. No to wszystko razem. I tu będzie to wymagało eksperymentowania i właśnie takiego żonglowania zadaniami po to, żeby zmieścić się w czasie. Dla niektórych możliwe dwa źródła dochodu, czyli no jakiś dodatkowy etat, czy jakieś nadgodziny, czy dodatkowe godziny. Tutaj trzeba by też wybrać, na czym w pierwszej kolejności należy się skupić, czyli tu kwestia priorytetów. Co jest ważniejsze dla Was, czy rodzina, czy praca? No niestety czasami i to, i to trzeba, i te, i te obowiązki trzeba wykonać, z reguły tak jest, ale nie wszystkie obowiązki no, są priorytetowe, nie wszystkie są tej samej wagi. Może niektóre rzeczy można na później odłożyć, czy to pranie, czy tam, nie wiem, coś innego, a trzeba wybrać po prostu to, co w pierwszej kolejności trzeba zrobić. Natomiast jednak elastyczności będzie ta sytuacja wymagała, ponieważ no niektóre obowiązki nie będą chciały czekać i trzeba będzie je jakoś do siebie dostosować, przystosować i siebie przystosować do tej sytuacji. Tu pojawi się taka potrzeba łączenia ze sobą różnych elementów, może nawet trochę niepasujących do siebie, ale pewne rzeczy trzeba będzie połączyć, żeby to jakoś tu przyspieszyć, a zarazem nie zaniedbać czegoś, czyli nie wykonać tych obowiązków byle jak. Jest to czas ożywienia i działania, ale no także jest pozytywne to, że tutaj możecie wdrożyć jakieś nowe plany, jakieś nowe działania.
na które wcześniej nie było czasu, a tu jest taka sytuacja tego ożywienia, że tu akurat macie dosyć energii, żeby to zrobić. Po prostu macie dosyć energii. Także nie warto się ograniczać do jakiejś jednej metody, bo mogą być różne metody, różne potencjały, które można ze sobą łączyć. I tu o to też chodzi między innymi. Księżyc mówi o jakiejś niepewności, o jakichś też złudzeniach, o lęku spowodowanym tą niejasnością, tą niepewnością, niejasnością, czegoś tu nie wiecie i nikt wam nie chce powiedzieć w dodatku, <laughs> czyli jest tajemnica. I mogą to być właśnie jakieś zmiany, które wam się wydawają niekorzystne, ponieważ są owiane tą tajemnicą. Tutaj chodzi o to, żeby prowadziła was intuicja, czyli jest to zachęta do słuchania podpowiedzi z wewnątrz. Ze strony serca przede wszystkim, bo serce tu wam podpowie, co wy tu macie w tej sytuacji zrobić. Cóż jeszcze? No może to być jakaś sprawa do wyjaśnienia, czy to sprawa międzyludzka, czy jakaś inna. Może to się wiązać z badaniem tego, co jest nieznane, co jest takie właśnie tajemnicze. A może być też tak, że coś w tajemnicy dojrzewa tu dopiero po to, żeby ujrzeć światło dzienne nieco później. Też tak może być, czyli tu w tajemnicy dojrzewa, a dopiero później ujrzy światło dzienne i to już tu będzie się wiązało z jakimś osiągnięciem celu, z jakimś zwycięstwem, z jakimś zadowoleniem, z jakimś, no po prostu dochodzicie do tego punktu, do którego chcieliście dojść. Czyli może to być na przykład awans lub podwyżka w miejscu pracy. Może to być cel zupełnie niezwiązany z pracą, tylko z czymś innym. Na przykład cel osobisty, bo tu już się też ładnie pokazuje. To jest też fajna energia, która może być związana z domem lub związkiem, czyli gdyby to dotyczyło spraw osobistych, jak najbardziej też to będzie jakieś osiągnięcie celu i zamknięcie też jakiegoś etapu, czyli osiągnąwszy cel, zamykacie jakiś etap za sobą, a otwieracie się na nowe możliwości, których jest tu dużo, bardzo dużo, bo to jest karta świata, no więc świat wam oferuje mnóstwo możliwości, tylko chodzi o to, <laughs> żeby coś wybrać, bo wszystkiego naraz nie można wziąć. Mimo że jest to dostępne, to jednak wszystkiego nadal naraz nie możecie zrealizować, więc tu trzeba wybrać w oparciu o głos serca najlepiej i robić to, co jesteście w stanie w pierwszej kolejności zrobić i co jest najbardziej wartościowe dla was. Bo nie ma sensu poświęcać czasu na coś, co w ogóle jest dla was niewartościowe, tak? Czyli przypuśćmy, że któraś z tych opcji jest niewartościowa, ale ktoś wam powie, no zrób to, jedź tam, no jeżeli to dla was nie ma sensu, to po co to robić? Więc tu chodzi właśnie o to wybranie zgodnie ze sobą, zgodnie ze sobą, ze swoją prawdą, ze swoimi zamiłowaniami również. Teraz co tu mamy? Jest tu jakieś świętowanie, ale to jeszcze nie są święta Bożego Narodzenia, tylko to jest świętowanie Może być związane z domem, czyli jakaś parapetówka może być. Może być związane z urodzinami, imieninami, zaręczynami. No, tu jest pokazane jako ślub, ale to niekoniecznie musi być ślub. To mogą być też jakiś wyjazd taki wakacyjny, jakaś impreza. Ja wiem, że to nie jest czas wakacji, ale niektórzy wyjeżdżają, <clears throat> czy to do cieplejszych krajów, czy gdzieś w góry, no różnie. Może to być związane z wyjazdem, a może być na miejscu, ale jest to przebywanie w gronie innych osób, jakieś wesołe towarzystwo, czyli biesiadowanie może być, spędzenie czasu wspólnie w radości, coś możecie tu uczcić, jakieś szczęśliwe wydarzenie na przykład. Czyli no nie muszą to być koniecznie tam urodziny, imieniny, może to być szczęśliwe wydarzenie typu właśnie zakończenie budowy domu albo zakończenie remontu mieszkania, kupno samochodu, no tam różne mogą być opcje. W każdym razie jest tu uczczenie czegoś, świętowanie czegoś, cieszenie się czymś. Bardzo ładnie, tylko tam potem jest trochę gorzej, bo <laughs> dziesiątka była w takie przeforsowanie, takie przepracowanie się, dźwignięcie na siebie zbyt dużo ciężaru. No tutaj też mówiłam, że tu jest dużo obowiązków, że trzeba być tutaj elastycznym, ale wy tu nie jesteście elastyczni. Właśnie o to chodzi, bo wy tu bierzecie no tak na siłę, siłujecie się z czymś. To nie jest elastyczność. To jest przepracowanie, przeładowanie. Za dużo dźwigacie naraz i po prostu to się nie da. Tu trzeba wiedzieć, zdać sobie sprawę z tego, że jednak pewne ograniczenia mamy, nie możemy wszystkiego naraz dźwignąć. Więc to takie przypomnienie tylko, żeby troszeczkę tego ciężaru z siebie zrzucić, ze swoich pleców. A też pewnie nie będzie chętnych do pomocy, bo tu nie widać, żeby byli chętni do pomocy. Więc najlepiej troszeczkę ciężaru zostawić na później, czy w ogóle zrezygnować. I teraz co tutaj? Właśnie chodzi o to, że z otoczenia nie ma pomocy, ale może być wręcz jakieś zranienie. Zranienie może być ze strony innej osoby, a może być też ze strony jakiegoś narzędzia, bo jak przypuśćmy kroimy sałatkę, tak? Niektórzy bardzo szybko to robią i mogą się zranić. No to jest tylko przykład. Może być zranienie dosłowne, fizyczne, tak jak mówiłam, ale może być też ze strony innej osoby. Natomiast najważniejsze, co mówi ta karta, to to, że najczarniejsza godzina nadchodzi tuż przed świtem, czyli owszem, jest to jakaś przykra sytuacja, trudna, czarna, ciemna, ale nie mamy w tym czarnowictwie tutaj tkwić, tylko pamiętać o tym, że to jest ta właśnie najczarniejsza sytuacja, za chwilę będzie świt. Ten świt pokazuje się już tu w kapłance, już tutaj w mocy się pokazuje, w magu, w dziesiątce denarów. O, tu jest też bardzo fajna, radosna energia, trójka kielichów na koniec.
Czyli Sylwester pewnie będzie udany, tak wygląda na to. Natomiast tu jest ten trudniejszy moment w drugim tygodniu i trzeba pamiętać o tym, żeby nie czuć się zranionym, żeby jakoś uleczyć te rany swoje, obojętnie czy są fizyczne, czy duchowe, czy jakieś tam jeszcze inne. A ta lepsza energia rzeczywiście przychodzi. Tutaj macie siłę i moc właściwie w dwóch kartach pokazaną, czyli wróci do Was siła. Gdyby tu chodziło o zdrowie, wróci do Was siła, moc i zdrowie, witalność, ale wróci też do Was mądrość. W zasadzie ta mądrość jest cały czas, tylko chodzi o to, żeby ją odkryć w sobie, więc tutaj odkryjecie swoją mądrość wewnętrzną. Przyczyni się to też do osiągnięcia stanu równowagi, a z kolei stan równowagi powoduje harmonię, a to już są naprawdę wysokie wibracje, tu bardzo dobrze prosperujecie i tu też panujecie nad emocjami, macie zapewnione jakieś takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie bezpieczeństwa, spokój wewnętrzny. Odwaga jest też pokazana, odwaga, no i przede wszystkim właśnie lepsze samopoczucie po tej trudnej energii, cokolwiek by to było, czy jakiś zabieg chirurgiczny, czy jakieś zranienie się w domu, czy jakieś zranienie przez kogoś przy pomocy słów, bo słowa ranią. Nie każdy to traktuje poważnie, no ale jednak tu czujecie się zranieni, więc po tym wszystkim wraca do Was energia, moc, zdrowie, siły witalne i odkrywacie swój spokój wewnętrzny i swoją mądrość wewnętrzną. Od czegoś potem odchodzicie. Odchodzi się zazwyczaj od tego, co już nam nie służy, co już przerośliśmy, czyli co po prostu jest dla nas jakby za małe. Tak jak wyrastamy z ubrań. W którymś momencie no, dziecko rośnie, wiadomo, wyrasta ze starych ubrań, idzie, zakłada na siebie większe ubrania. Wy tu też potrzebujecie czegoś innego, może czegoś większego, może czegoś bardziej zgodnego z wami. Idziecie w inną stronę, czyli odchodzicie od tego, co już wam nie służy, co jest już nieaktualne dla was albo może niewystarczające z jakiegoś powodu. Idziecie w inną stronę, żeby zaznać czegoś innego. I nowy etap się rzeczywiście tu otwiera. Wynika on z odkrycia waszej kreatywności, czyli odkrywacie w sobie jakieś nowe zdolności, jakieś pomysły też pojawiają się i możecie je od razu realizować, bo macie zdolności zarówno do wymyślania tych nowych pomysłów, jak i do realizacji. Pieniądze są, o, dobra wiadomość, na święta się przydadzą, są pieniądze. Czyli cóż, to nie tylko chodzi w zasadzie o pieniądze, bo tutaj jest pokazana wartość rodzinna, czyli Macie wartość nie tylko w pieniądzach, ale także w różnych innych rzeczach i nie tylko rzeczach, bo także i sama rodzina już jest wartością, ale macie też wartość na przykład w domu, związaną z domem, z mieszkaniem, z pojazdem jakimś typu samochód, czy z firmą też może być związane, ale ponieważ to jest czas wakacji, więc już tu bardziej będę się skupiać na domu. I co w tym domu macie? Może jakieś nowe meble sobie kupicie, może remont zakończycie, będziecie może mieli tu remont, co jeszcze może być, zakup sprzętu AGD, czy jakiegoś innego, zakup mebli, może to być coś, co służy waszej rodzinie, coś takiego. A może po prostu będziecie kupować prezenty dla waszej rodziny, ale macie na to środki, to jest najważniejsze, że macie. To, co tu sobie planujecie, to wy jesteście w stanie tu sfinansować, czy to będą te prezenty, czy to będzie właśnie coś do domu. Niektórzy właśnie na święta kupują sobie nowe meble. <laughs> Są różne, różne zwyczaje. Czy coś do wystroju wnętrz, na przykład nowe zasłony, nowe obrusy, coś takiego. To nie tylko to, oczywiście tam różne inne rzeczy mogą być tutaj kupione. Chodzi o to, że was na to stać, że was stać na to, co sobie zaplanowaliście tutaj i macie jakiś stan posiadania, z którego korzystacie nie tylko wy, ale i wasza rodzina. I teraz tutaj co jeszcze? No tu się zastanawiacie nad czymś, macie jakiś wybór, jakąś decyzję do podjęcia, nie wiecie, czy iść w lewo, czy w prawo, a może nie wiecie, jak spędzić Sylwestra, <laughs> bo tu się pokazuje fajna zabawa i wygląda na to, że jednak podejmiecie jakąś decyzję, czy to odnośnie Sylwestra, czy odnośnie czegoś innego, bo to może być związane z jakimś wyjazdem też takim, no możecie sobie zrobić takie małe wakacje z okazji świąt. No, ludzie niektórzy spędzają właśnie święta gdzieś tam w Australii, czy nie wiem, czy w jakichś tam innych krajach, gdzie jest cieplejszy klimat na przykład. To może być coś takiego, bo wy tutaj zastanawiacie się nad kierunkiem jakby, dokąd jechać, dokąd iść na Sylwestra albo dokąd jechać na te wakacje. No, podróż jest możliwa w każdym razie, ale to nie tak, że wszyscy będą musieli gdzieś jechać, tylko po prostu niektórzy będą chcieli wyjechać, natomiast niektórzy będą spędzali tego Sylwestra na miejscu, można powiedzieć, w radosnym gronie wielu osób. Jest tu wesołe towarzystwo. Bardzo ładnie. No to znaczy, że Sylwester będzie udany, no po prostu. A może też jakieś inne jeszcze szczęśliwe wydarzenie nastąpić, to jeszcze dodam, bo ta karta w ogóle też oznacza nawet powrót do zdrowia, dla jeżeli ktoś się by źle czuł, na przykład tutaj, no to tutaj wróci do zdrowia przykładowo, bo ja mówię, każda karta ma wiele znaczeń, więc ja już tak staram się różne tutaj przykłady podawać.
Czyli może być szczęśliwe wydarzenie lub powrót do zdrowia, jakieś fajne możliwości spędzania czasu. Może to być też ślub albo narodziny dziecka, mogą być zaręczyny, dla niektórych oczywiście. Dobra, to teraz wróżba Andrzejkowa. Coś tutaj weźmiemy. Czy to będzie śmieszne, czy to będzie poważne? Zaraz zobaczymy. <clears throat> Co się odwlecze, to nie będzie szybciej. <laughs> Co się odwlecze, to nie będzie szybciej, czyli nie warto odwlekać. Pewnych rzeczy nie warto odwlekać. <laughs> Z pewnymi rzeczami lepiej od razu się za nie zabrać, bo nie przyspieszymy w ten sposób, jeżeli będziemy coś odwlekać. No ale to takie troszkę pół żartem, pół serio. Widzę, że tu się przekrzywiło. Troszkę pół żartem, pół serio, ale to ma swój sens. Także życzę tych najlepszych rzeczy oczywiście, tej radości. No i pieniędzy też, bo się przydadzą na święta i tej radości tutaj, to mogą być też zaręczyny. Zaręczyny mogą być albo tu, albo tu. Jednocześnie i tu, i tu to raczej mało prawdopodobne, ale mogą być albo tu, albo tu. Dla niektórych oczywiście, a dla niektórych szczęśliwe wydarzenie lub powrót do zdrowia. Także życzę tego zdrówka, do usłyszenia.